Szczęść Boże, siostry i bracia. Dziękujemy za oglądanie naszego kanału. Dziękujemy za subskrypcję i prosimy o subskrypcję. Mamy też do Was wielką prośbę. Módlcie się, byśmy dalej mogli dzielnie prowadzić ten kanał. W imieniu Maryi zachęcamy Was również do podejmowania pokuty w różnych wymiarach naszego życia oraz postu, najlepiej o chlebie i wodzie w środy i piątki, za grzechy swoje, braci i sióstr, bo do tego ona, nasza mama, nas wszystkich zaprasza i uzdalnia. Bóg zapłać. Gisella Cardia, Trevignano Romano, Włochy, pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, orędzie Maryi. Drogie dzieci, dziękuję, że odpowiedzieliście na moje wezwanie w waszym sercu. Dzieci umiłowane, wy zostaliście ostrzeżeni przed tym wszystkim, co nadejdzie. Proszę was jedynie, żebyście pochwycili moje ręce bez żadnej obawy. Wiecie, na spotkanie czego idziecie w tych czasach? Przemoc, bluźnierstwo i zamęt już są na świecie. Ale dla was jest to czas świadectwa i przyjęcia Ducha Świętego. Dzieci, dziś wasza wytrwałość zostanie nagrodzona bardzo wieloma łaskami. Teraz was błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.